Laboratorium Dialogu o relacjach, konfliktach i komunikacji. Agnieszka Stej, Ewa Hajduk-Kasprowicz. Cześć, cześć. Dzisiaj w tym Laboratorium Dialogu, już 17, będziemy rozmawiać o odmawianiu dalej. Zaczęłyśmy rozmawiać na Laboratorium Konfliktu. Zaczęłyśmy od pytań i odpowiedzi na nie. I myślimy, że jeszcze są różne rzeczy, o których można tak, rację pokazać. Tak, I merytorycznie dzisiaj bardziej chciałyśmy o tym odmawianiu, ale też, zacznijmy... to też było merytorycznie. Bardzo było merytorycznie, tak, <laughs> ale dzisiaj jakby bardziej... Może, że jest większa struktura trochę w dzisiejszym odcinku. I chciałabym zacząć od scenki, którą nagrałyśmy, o ćwiczeniu odmawiania. Tak, bo mam takie przekonanie mamy, że jak jest trudno z odmawianiem, mhm. to to, że w ogóle warto potrenować i poćwiczyć. I do tego, żeby ćwiczyć odmawianie, nie trzeba tego robić w takich życiowych, żywych sytuacjach, w których to jest właśnie trudne. Mhm. Można to zrobić z drugą osobą. Trochę w formie zabawy, bo myślę sobie, że to, że to jest rodzaj zabawy. To, co też myśmy tak. zrobiły. Tak, to jest zabawa. Można to zrobić na nieprawdziwych sytuacjach. Mhm. Można pozwolić sobie na takie zachowania, które trudno jest nam sobie pozwolić w stosunku do ludzi, którzy nie biorą udziału w ćwiczeniu, mm -hmm. dlatego że wiemy, że to jest ćwiczenie, że wiemy, że to jest zabawa, wiemy, że druga osoba sobie z tym poradzi, która z nami ćwiczy. Myślę sobie, że możemy się nawet umówić na to, że jak komuś się zrobi trudno, to po prostu zrobimy przerwę. Tak, ale generalnie to też. Y Pomaga po prostu mówić nie bez zastanawiania się, czy ja się tak naprawdę bym mogła na to zgodzić, czy nie. Tylko trzymać się tego, że teraz ćwiczę odmawianie. Bo moim zadaniem jest tak. nie zgodzić się. Tak, i moim zadaniem jest jakby poradzenie sobie tak w tej sytuacji, właśnie, żeby się nie zgodzić. Tak, ja chcę też powiedzieć, że to ćwiczenie warto, żeby trwało dużo dłużej albo było powtarzane wiele razy, bo Aha. to, co myśmy zrobiły, to była jakaś próbeczka. Mhm. Ciekawa też jestem, jak ci było w tym ćwiczeniu. Wiesz co? Miałam tak, że prośbę, którą do mnie wystosowałaś o bluzkę, to jest tak, żebym powiedziała jest spoko, mam jeszcze sześć, chcesz? <grym> <grym> Więc to było takie trochę, że musiałam się przestawić, nie? Na to, żeby właśnie trzymać się tego odmawiania i na początku tak trochę było mniej pewnie, ale potem już jak się osadziłam w tym, że jestem tak zdecydowana, że nie chcę ci nie. pożyczyć tej bluzki, to było to łatwiejsze. Mhm. A jak tobie było? Wiesz, co? No to, że cały czas to było takie nie na poważnie i trochę zabawa, i trochę się można było powygłupiać, i można było powiedzieć takie rzeczy. Co, jakoś nawet się nie musiałam zastanawiać, czy to, co powiem, to jakoś będzie ci pasować, czy ci mm -hmm. nie będzie pasować, jak mm -hmm. sobie z tym poradzisz. No, bo tutaj mm -hmm. to jest właśnie ćwiczenie na tym polega, polega że, że można to zrobić. Mm -hmm. Więc to. Ułatwia, ułatwia szukanie w ogóle różnych słów, które można w tej sytuacji powiedzieć. Mi się wydaje, że ułatwia też takie eksperymentowanie. Mm. Czyli, a spróbuję, co będzie, jak mm. powiesz to. to i to. Mm -hmm. Jak ćwiczyłyśmy to odmawianie, to dla mnie zdanie, które szczególnie mi zrobiło jakoś to było, ale czy ty możesz usłyszeć, że nie, że się już nie zgodziłam, czy ty usłyszałaś to? No. I to było takie, wiesz, takie, no dobra, ale to usłyszałaś czy nie usłyszałaś, nie? I, I trudno mi było wtedy znaleźć jakiś kolejny argument na to. To jest też takie narzędzie trochę przejścia do poziomu. Mhm. Nie? Czyli już nie rozmawiam o tej, tej prośbie, o tym mieszkaniu, tylko rozmawiam o rozmowie. Tak. O mhm. tym, czy faktycznie komunikaty i intencje przychodzą z, jednego, tak. z jednej osoby na tak. drugą. Tak. tak. Nie? Że mogę mhm. powiedzieć, hej, chciałabym o tym rozmawiać trochę inaczej, w taki sposób, że jak, ja ci, jak się mnie pytasz i ja ci odpowiadam, to chcę, mhm. żebyś słyszała, co ci odpowiedziałam, nie? Mhm. Albo czy cię interesuje moja odpowiedź, czy ciebie interesuje tylko to, że właśnie że chcesz usłyszeć tak, nie? Mhm. Tak. Więc myślę sobie, że tu są różne, różne opcje właśnie skorzystania z takiego narzędzia, trochę przejścia do rozmawiania o tym, co się dzieje w tej rozmowie. Tak. Ale chcę powiedzieć też, że jest taka wersja tego ćwiczenia odmawiania, w której po prostu się mówi tylko nie. I nie jest jak, więcej. Trochę jak pomidor. Mhm. Nie? Tak, to pomidor. też jest. Ja też robiłam to ćwiczenie i też bardzo polecam, bo no, ono daje w ogóle więcej takiej przestrzeni w, w tym, żeby to słowo przechodziło przez gardło, że po prostu. No, jak się to odpowiednio dużo razy powie, to jest po prostu łatwiej, później jest, trzymać się tych swoich granic.